Widzieliście już Multistradę V2S nowej generacji na 2025 rok w naszej prezentacji. Teraz przyszedł czas na test. Motocykl, który wizualnie niewiele się zmienił, ale jednocześnie zmienił się bardzo mocno, jeżeli chodzi o doznania z jazdy. Jakie to są zmiany, o tym dowiecie się z tego filmu. Na pewno zauważyliście, a jeżeli nie, to za chwilę zauważycie, że nasza Multistrada magicznie zmieniła kolor z zielonego na czerwony. To jest cała gama, jeżeli chodzi o kolory tego modelu na 2025 rok. Natomiast koniec wstępów. Pierwsza rzecz, o której się zastanawiacie, jestem pewny, że to jest właśnie to, to jest jak sprawuje się nowy, trochę mniejszy silnik 890 cm3, ale dalej VK. I powiem Wam tak, jakby ja już zostawię tutaj te wszystkie specyfikacje, one są w prezentacji tego modelu, znajdziecie link w komentarzu. Natomiast no, 115 koni, 92 Nm, to wszystko wiemy, sprawuje się fenomenalnie. Zakres w ogóle oddawania mocy został przesunięty ku dołowi i przede wszystkim wzmocnionym środkiem, więc motocykl robi wrażenie dużo silniejszego niż jest w rzeczywistości. Bardzo fajnie się zachowuje już od samego dołu, czyli od około tych 3-2,5 tysiąca obrotów. Nie mamy tutaj poczucia, zresztą Ducati już dawno nie produkuje motocykli, które szarpią w niskim zakresie obrotów, ale w tym wypadku przede wszystkim mamy poczucie takiej bardzo dużej płynności i przede wszystkim elastyczności tej jednostki. Jednocześnie bardzo szybko uzyskujemy praktycznie całą możliwą moc, więc tutaj również no, na duży plus. Myślę, że w ten sposób ten downsizing został skutecznie zatuszowany, ale jednocześnie za downsizingiem, i to też wiecie z naszej prezentacji, idzie mocne odchudzenie tego motocykla. Cała ta jednostka nowa waży jedyne 54 kg i w ogóle cały ten sprzęt jest lżejszy o 18 kg od poprzednika i powiem Wam, że niezależnie od tego, jakie macie doświadczenie w jeździe, to na tym motocyklu czuć. On jest po prostu lekki. Prowadzi się bardzo fajnie, prowadzi się jak każda multistrada, jak po sznurku. No, myślę, że tutaj nie tylko ci jeźdźcy, którzy są drobniejszej budowy, tak na przykład ja, to zauważą, ale każdy, kto siądzie na ten motocykl, zauważy, że po prostu on chętniej skręca, chętniej się prowadzi, przede wszystkim w żaden sposób nie męczy. I to jest mega plus, dlatego że przecież poprzednia multistrada jeździła już naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wydawało się, że ciężko to poprawić, a tutaj jednak Technicy z Ducati pokazali, że można. Wiadomo, że oprócz tego, jak prowadzi się silnik, a ciekawostka, w nowej Multistradzie dzięki zmiennym fazom rozrządu również mamy tą moc, która jest oddawana przy nawet niewielkim ruchu przepustnicą. Nie musimy tutaj szarpać gazem, możemy z bardzo dużą precyzją tę jednostkę kontrolować. Ale wracając jeszcze, silnik to jedna rzecz, zawieszenie to druga rzecz. Bez dobrego zawieszenia no nie byłoby dobrze skręcającego, dobrze jeżdżącego motocykla. W wersji V2S, czyli tej, którą tutaj widzicie, mamy zawieszenie od Öhlinsa, zawieszenie elektroniczne, które dostosowuje się w zależności od tego, jaki wybierzemy tryb. No i też przede wszystkim jak jedziemy. Możemy je również utwardzać względem tego, jaki mamy obłożony motocykl, na przykład czy jedziemy z pasażerem, czy z bagażem, czy samodzielnie. Trzy tryby, tutaj również to wpływa. I teraz tak, wpływa w realny sposób. Jasne, że różne rzeczy mówi się o tych elektronicznych zawieszeniach, natomiast no tutaj znowu, nawet jeżeli nie mamy jakiegoś wielkiego doświadczenia w jeździe na motocyklu, nie potrafimy wyczuwać wszystkich niuansów, myślę, że na tym motocyklu te zmiany wyczujemy. Zresztą ja sam z tego bardzo chętnie korzystałem i no i co? No i to ewidentnie wpływa na to, jak jeździmy, jak ten motocykl się zachowuje z obciążeniem, jak się zachowuje w zakrętach, jak się zachowuje na nierównościach, jak się zachowuje na równych drogach, czy podczas mocniejszej, agresywnej jazdy, czy podczas po prostu podziwiania widoków i rozkoszowania się no, tym, że jesteśmy na drodze. Więc zawieszenie fenomenalne. To jest znowu bardzo duża poprawa, jeżeli chodzi o poprzednią generację, a przecież ona nas cieszyła podczas jazdy, więc znowu wielkie brawa dla Ducati. Co dalej, jeżeli chodzi o zmiany? Mamy siedzenie, które jest zamontowane standardowo w dwóch pozycjach na wysokości 85 i 83 cm. Ważna rzecz, o której mówiłem już przy poprzedniej generacji, motocykl jest, no, ze względu na to, że jest dwucylindrowy, węższy od Multistrady V4, więc to jest naprawdę fajne rozwiązanie dla kogoś, kto chce się poczuć pewniej. Nie dość, że siedzenie mamy niżej, to jednocześnie tutaj również mamy troszeczkę więcej miejsca, więc no, siłą rzeczy ten motocykl nie wydaje się taki wysoki, dużo łatwiej go kontrolować. Jeżeli chodzi jeszcze o wykończenie tego motocykla, jakieś zmiany designerskie, to sami widzicie, że tutaj Ducati trzyma się tego ducha Multistrady. Widzimy pewne zmiany na przodzie, został zmniejszony troszeczkę, skrócony, o takiej bardziej agresywnej formie wymodelowany dziób. Na pewno nie grzeje się tak bardzo jak poprzednia generacja i tutaj również zastosowano kilka rozwiązań z Multistrady V4, między innymi strugi powietrza, które wpływają nam tutaj na nogi. One są tak prowadzone jak w V4, natomiast no, ewidentnie, być może dzięki temu, że ten silnik został zaprojektowany od nowa, być może dzięki temu, że jest po prostu troszeczkę o mniejszej pojemności, to ten motocykl nie grzeje nawet przy takich wyższych temperaturach, jak mamy teraz. Więc no co?
Czy plusy, czy jakieś minusy zauważyłem? Szczerze mówiąc, nie. Oczywiście, jeżeli ktoś szuka większego pojazdu, chce czuć to takie mięcho przed sobą, jeżeli chodzi o Multistradę, to wybierze V4 i to jest naturalny kierunek. Natomiast dajcie szansę V2, zwłaszcza jeżeli lubicie jeździć w trybie mieszanym, zwłaszcza jeżeli będzie ten motocykl również Wam towarzyszył na co dzień, nie tylko podczas dalszych wyjazdów. Na pewno nie będziecie tym motocyklem rozczarowani, wręcz przeciwnie, bardzo pozytywnie Was zaskoczy swoją kulturą pracy, tym jak się prowadzi, tym jak jest lekki przede wszystkim w prowadzeniu. To 18 kg naprawdę robi różnicę. Myślę, że to będzie naprawdę wierny towarzysz, zwłaszcza że, i teraz uwaga, jeżeli chodzi o kontrolę luzów zaworowych, mamy tutaj co 30 tysięcy kilometrów, więc również w V2 idziemy tą drogą, która obrała wcześniej V4. Interwały naprawdę, jeżeli chodzi o serwisowanie, są przystosowane do motocykla turystycznego. No i oczywiście 4 lata gwarancji. Tutaj Ducati pozostaje pod tym względem nieugięte, niezmienne i bardzo się z tego cieszymy. Jeżeli chcecie się przekonać na własnej skórze, jak ten motocykl jeździ, jak to w praktyce się spisuje, o czym przed chwilą mówiliśmy, to koniecznie przyjdźcie do Moto Mio na Zakopiańską 171A w Krakowie. Testówki na Was czekają. Jeżeli macie jakieś pytania o ten motocykl, to albo zadajcie je w komentarzach, albo dzwońcie do Krzyśka. Na wszystkie Wasze pytania również odpowiemy. Dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się na kolejnych testach, a ja tymczasem wsiadam z powrotem na Multistradę i jeszcze trochę na niej pojeżdżę, bo to jest naprawdę, naprawdę super sprzęt.